Witam w programie Działacz w terenie. Jesteśmy na stadionie w K S Wiązownicy. Moim gościem jest Patryk Zieliński, najlepszy strzelec poprzedniego sezonu czwartej ligi. Cześć Patryk.
Witam, dzień dobry.
Na początek gratulacje. W poprzednim sezonie udało się Wam zrealizować dwa cele sportowe, zarówno awans, a Ty zdobyłeś tytuł Korony Strzelca, zdobyłeś trzydzieści osiem goli. Super forma.
No na pewno fajnie, fajnie, ale to już był, to już, to już przeszłość i teraz skupiamy się na, na tym sezonie w trzeciej lidze. Szkoda dzisiaj tego meczu, bo, bo naprawdę wydaje mi się, że dobrze graliśmy pierwszą połowę, dużo sytuacji. Trochę niedokładności właśnie i ta skuteczność zawiodła, ale no trudno, trzeba grać dalej.
No, zaraz do meczu podejdziemy, ja jeszcze zapytam, bo tutaj od kibiców słyszałem, że to chyba drugi tytuł Korony Króla Strzelca czwartej ligi, prawda to?
Tak, tak, trzy lata temu chyba bodajże zdobyłem w czwartej lidze i teraz powtórzyłem.
Mhm. Czyli historia lubi się powtarzać. Po ostatnim meczu rozmawiałem z, z prezesem Ernestem Kasią. Wspominał, że masz dużo telefonów do przejścia do innej drużyny, co zdecydowało, że zostałeś w Wiązownicy?
A wydaje mi się, że du- dużo telefonów to, to trochę na wyrost. Były, były telefony, były jakieś konkretne oferty, ale, ale zostałem tutaj i, i będziemy walczyć teraz w tym sezonie.
Mhm. E, powiedz, czy przed pierwszym meczem tutaj w ramach trzeciej ligi, czy była trema? E, z wszystkich zawodników, nie tylko twoja.
Wydaje mi się, że nie, że, że tremy, tremy nie było. Raczej bardziej by była pewność siebie, bo już nie mogliśmy się doczekać tak naprawdę przez miesiąc, bo okres przygotowawczy był, e, był dosyć krótki, ale, ale no mówię, no, czekamy na te kolejne mecze, szkoda, szkoda te, tego wyniku dzisiejszego.
Mhm. W ogóle, no tak jak powiedziałeś, krótki czas odpoczynku, udało się wypocząć, gdzieś wyjechać?
E, Nie, nie, nie byłem akurat w tym roku. Myślę, myślę, że może, może za rok uda się, uda się gdzieś, gdzieś pojechać.
Mhm. No wróćmy właśnie do meczu. Przegrywacie dwa do jednego z Orlętami Radzyń Podlaski. No w pierwszej połowie były sytuacje, że nawet można by było i dwa jeden prowadzić, prawda? Był słupek, na początku też e, mogłeś mieć asystę, chyba e, Wydra no, miał idealną sytuację, no ale niestety czego zabrakło? Szczęścia, doświadczenia?
Myślę, że no, nie wiem, czy doświadczenia, no może faktycznie to był pierwszy mecz i takie przetarcie, tak, i tak jak powiedziałem na początku tej skuteczności trochę i, i dokładności przede wszystkim w podaniach, bo mieliśmy łatwe piłki, a, a graliśmy niedokładnie i, i trochę nerwowości się wkradało.
No i na domiar złego jeszcze ta czerwona kartka chyba też troszeczkę pomieszała.
Tak, no przez trzydzieści minut musieliśmy się bronić i, i ciężko było stworzyć jakąś klarowną sytuację.
Mhm. W następnej kolejce zagracie ze Stal Stalowa Wola, tam dużo y, zmian, zapowiada się ciekawy mecz.
No tak, bardzo ciekawy mecz, ale później gramy znowu w środę, później znowu w sobotę i ten terminarz jest napięty i trudno, no trzeba grać i walczyć do końca.
Patryk, jeszcze raz gratuluję za tytuł, e, tytuł Korony Strzelca. Dzisiaj też strzeliłeś bramkę, więc życzę Ci, żebyś i w trzeciej lidze został królem strzelców. No i powodzenia w następnych meczach.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dzięki.